To nie jest film podróżniczy, a ja nie jestem podróżnikiem. Zapraszam na film nie podróżniczy z Irlandii. Może Irlandia nie kojarzy się z destynacją podróżniczą, ale sprawdźmy, co ma do zaoferowania przez cztery dni. Wieje. U mnie nie będzie ani rzeczowo, ani interesująco, ale na pewno też nie będzie śmiesznie. Po wylądowaniu odebraliśmy samochód i w niecały kwadrans dotarliśmy do zamku Bunratty, średniowiecznej warowni z piętnastego wieku, otoczonej wiernie odtworzonym skansenem, gdzie czas jakby zatrzymał się na irlandzkiej wsi przed stuleci. Było jednak wcześnie, bo też wcześniej polecieliśmy, wszystko było zamknięte, więc pozostało nam spacerowanie po dziedzińcu i oglądanie baszt z zewnątrz.
But could Jim Gavin outpoll her, particularly in Dublin?
Ale tu ładnie. Ale tu wąsko. Ruszyliśmy więc dalej do trzeciego co do wielkości miasta Irlandii, czyli Limerick. Wielkością no porównywalne z polskim Rzeszowem czy Olsztynem. Miasto wybudowane przez Wikingów było w dziewiątym wieku i przez lata pełniło funkcję handlową nad rzeką Shannon. Miasto okazało się całkiem urodziwe, choć bez wielkiej chemii między nami. W kolejnych dniach odwiedzaliśmy kilkukrotnie i cóż, no najczęściej zapamiętaliśmy je z tego, że regularnie przyszło nam stać w korkach. O'Brien's Bridge to mała wieś między rzekami i pastwiskami z owcami. Świetna baza na nasze wypady, a przy tym dla nas bardzo blisko lotniska, więc i wygodnie, i spokojnie.
I took a stroll down the old long walk on the D I E I A. I met a little girl and we stopped to talk on the grand top D I A. And I ask you, friend, what's a fella to do? 'Cause her hair was black and her eyes were blue. And I knew right then.
Nie wiem, cudownie się te krówki pasą. Mamy idealne obuwie na <laughs> takie spacery. Dobrze, chociaż te kurtki wzięliśmy. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek będzie nam dane zobaczyć, bo szlak jest zamknięty za pięć kilometrów. Tu jesteśmy jeszcze dosyć nisko. Wieje strasznie. Ogólnie czytałem, że jak jest mocny wiatr, to tam jest bardzo niebezpiecznie, więc na pewno też się nie zapuścimy w jakieś niebezpieczne miejsce. Nie mając też dobrego obuwia, mam jedynie dobre kurtki, ale reszta ciuchów nie jest przygotowana na tak mocne warunki, więc zapewne zaraz zawrócimy. Czy wieje? Może wieje. Oj, i pada! Dobra, trochę wieje, trzeba znowu przejść przez takie miejsce. Już przechodzę. Okay. Thanks. Moi widzowie, <laughs> czyli ja i moja rodzinko. Patrz ta na to. Mamy pierwszą ofiarę naszej trasy. Dzięki temu, może nie dzięki temu, ale przez to raczej wracamy z powrotem. Nie ma co iść takim niebezpiecznym szlakiem. Wieje mocno i jest bardzo ślisko. I jest bardzo pięknie.
Dobra, to aktualizacja. Idziemy do auta. Strasznie wieje, wiem. Idziemy do auta. Eee, wsiadamy i lecimy do miasteczka Puls, czy jakoś tak, Pulis. Eee, skąd jest jeszcze jedno wejście na klify Moheru. Tam na ten najwyższy e, szczyt, można powiedzieć. Skąd widać też tą skałę, która grała w Harrym Potterze, do którego Dumbledore z Harrym się udali. No a teraz docieramy już do bramki i zaraz powinniśmy być w aucie, jakieś pięć minut mamy. No, to bajo. Jesteśmy tu. Pojedziemy tu. Doolin, miasteczko położone przy klifach Moheru, w którym no, można zaparkować za darmo na dwie godziny. To już jest dla nas duży plus. A dodatkowo no, stąd jest najbliżej do y, szlaku na klify, z tym, że no, tutaj są od, od niskich się zaczyna, więc my musieliśmy zawrócić, bo zaraz był zamknięty szlak. Trochę o tym miejscu, gdzie jesteśmy. Klify Moheru znajdują się na zachodnim wybrzeżu Irlandii, w hrabstwie Clare. Mają około czternaście kilometrów długości i sięgają aż dwustu czternastu metrów wysokości, więc tak, tamten to jest dwieście czternaście metrów wysokości. Są strome, schodzą prosto do Oceanu Atlantyckiego. Widać stąd wyspy Aran i zatokę Galway. Niestety teraz nie widać, no bo wiadomo, pogoda nie pozwala. Dziękuję za uwagę, czytał Michał Pankiewicz. To się fizykom nie śniło nawet. A tak, tak to jest. Tutaj powinno lecieć w dół, tu, tak tędy, ale co, nie leci. Leci w górę. Irlandia. Jeżdżą pod prąd i woda leci w górę.
To tam double drzwi z chorym fotelem szli zabić Horcruxa. O, ale wieje. O kurwa.
A few moments later.
Jesteśmy w Clare Abbey. Tu jest cmentarz ogólnie, na to wygląda. Jestem normalny, ale jak nie wbiegnę w te mewy, które odlecą, to, to wyjazd nieudany. Nara!
I took a stroll on the old long walk of a day.
Jesteśmy teraz w takim sklepie w Galway z pamiątkami i nawet znalazłem czapkę dla mojego kolegi z pracy. Pozdrawiam, Wojtek. Na twoją głowę idealna. To jest dla mnie, to jest dla ciebie. No i tak, można powiedzieć, że lepszej irlandzkiej czapki nie znajdziemy. To jest najlepsze. Biorę.
Let's go. Get up at the girl, get up at the girl, yeah. Boom shakalaka. Boom shakalaka. Boom shakalaka. Super cool, yeah. Super cool weather. Point the camera at the entertainer. Take a few videos and a couple of pictures.
We're halfway there when the rain came down of a day.
No dobra, a teraz wiesz, jak powstała nazwa Galway? Tutaj kiedyś Asterix i Obelix mieli swoją misję, misja Irlandia. No i przejeżdżali tędy. I od tego jest Gal, bo oni są Galowie. A że droga tędy szła, którą oni jechali, to jest Galway. Tak, całkowicie prawda. Michał bawi i uczy.
Oh, I lost my heart to a Galway girl.
Trochę wieje, mocno wieje, jak to w całej Irlandii. Mówi się, że w Galway jest więcej pubów niż dni w roku, co nas nie dziwi, bo już to zauważyliśmy. Aha, no jak widać też, Guinnessa tutaj łatwiej znaleźć niż miejsce parkingowe, więc jak przyjedziecie do Galway, parkujcie raczej na obrzeżach, na płatnych oczywiście parkingach, bo tutaj praktycznie nie ma gdzie zaparkować bezpłatnie, ale za cały dzień sześć i pół euro warto dać, żeby nie dostać jakiegoś mandatu. A teraz, kochani, zagadka. Kto powie, jak ten statek się tutaj znalazł i dlaczego tak wygląda, dostanie od nas prezent, ale to musi być prawdziwa rzecz, a nie wymyślona, jak ja przed chwilą. No i co do pogody w Galway. Jak widzicie, chmury są wszędzie wkoło. Irlandczycy powiadają, że w Galway zmienia pogoda się tak szybko, że co pięć minut ma się inny klimat. Tak, myślę, że plan, żeby pójść najpierw na Guinnessa, a później na Maka, żeby sprawdzić Maka irlandzkiego, no to jest idealny plan.
Fairly well to Prince's Landing Stage, River Busy, fairly well. I am bound for California, it's a place that I know right well. So fairly well, my own true love, turn I return united It's not the leaving of Liverpool please me, but my darling, when I think of you, I have sailed the glory, clipper ships, came rockets,
Exactly what I was hoping it would be.
Katedra w Galway, ta za mną, to jest jedną z najmłodszych, jak nie najmłodszą katedrą w całej Irlandii, bo wybudowano ją w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i stoi w miejscu dawnego więzienia. A teraz pokaż nam, jaka tęcza. Ale piękna tęcza, no masakra. Jesteśmy w Ballybunion, żeby zobaczyć słynną Virgin Rock, skalną formację, wokół której krążą legendy i gdzie gnieżdżą się mewy. To też historyczne miejsce, właśnie tutaj Marconi przeprowadził pierwszą transatlantycką transmisję telefoniczną.
Czy ile obstawiasz? Dzięki, że dotrwałeś do tego momentu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, na co czekasz? Łapka w górę także będzie mile widziana. Widzimy się w następnym filmie na kanale.